Cześć, cześć, cześć. Nagrywam w tej formie tutaj ten odcinek, bo miałem nagrywać go normalnie stojąc przed kamerą, tak jak zwykle. I dać jakieś przebitki po prostu w ten sposób, ale doszłem do wniosku, że to będzie najlepiej zrobić sobie taką wycieczkę po prostu po Windowsie i wam pokazać, dlaczego kocham Windowsa, za co 11. Tak, bo ja uważam go za świetny system. Dobra, przejdźmy do konkretów. Na początku każdy wie o tym, że był problem z przesuwaniem ikon. Tu nie przesunę, bo to już mam. Na przykład, o, i link się pokaże, jak upuszczę, to nie będę upuszczał teraz, ale to się połączy, nie ma z tym problemu. Ale to był najmniejszy problem dla mnie. Dla mnie ważniejszą rzeczą było na przykład to, że jak mam tutaj otwarty pliki, ten folder, to zamykam i na przykład mogę, bo tutaj co mogę takiego wziąć, żeby to mi się teraz tutaj nie... Na przykład coś, taki pliczek. Otwieram, pyk, mam i mogę go sobie gdzieś tam na przykład w obrazy wrzucić. Na jednym monitorze pracując, bardzo fajna funkcjonalność właśnie. Dobrze, później przejdziemy sobie dalej tam do tego całego, tego to przejdziemy dalej, ale chciałem zacząć dalej teraz. Całe tutaj na środku, całe te menu, no, na środku tu elegancko mamy porobione. I co jest fajne, widać, że ten system już jest też tak robiony troszeczkę pod nowego użytkownika, który już korzysta z telefonów, smartfonów, bo te ikonki mamy tutaj zrobione, kafelki, możemy je łączyć w ten sposób w grupy. Pyk. Więc możemy sobie fajnie pogrupować, rozciągamy z powrotem, nie ma grupy. Możemy sobie tylko wpisać tutaj w wyszukiwarkę A do B, E i nam się pokazało, dobra, akurat nam Lightroom wskoczył, bo pierwszy w kolejności był. Ja tutaj nie będę tego pokazywał. Dobra, zamknięty jest. I tak jak mówiłem, jeszcze wrócimy tutaj i sobie wpiszę na przykład A do B, E. I tu będą aplikacje. Mamy wszystkie aplikacje, nam się pokazują. Więc możemy szybko odnaleźć jakiś program. Kolejną rzeczą, tutaj mamy takie podręczne programy, możemy sobie powyciągać, a tu mamy całą listę programów. Nie ma z tym problemu. Proponowane, więcej. Tu mamy wszystkie pliki, które ostatnio otwieraliśmy. Więc to jest dosyć fajne. Pośrodku tutaj właśnie jak w Macu, że nie muszę głowy brać już z boku, tutaj patrzeć. Dla mnie to takie zawsze niby było, bo było, ale to dla mnie też trochę takie było komfortowe. Co jeszcze? Tutaj jak klikniemy sobie, mamy temperaturę, mamy tutaj cały ten taki panel, który możemy sobie odpowiednio spersonalizować też.
Elegancko sobie też pod swoje potrzeby, ja tego nie robiłem jeszcze. I co jeszcze tutaj jest takiego? Dalej przejdźmy sobie, a wiem, do ustawień. To co mi pasuje osobiście, to jest te ikonki. Naprawdę, jak się to przejrzy, wchodzisz, wiesz w co po kolei wchodzisz, widzisz napis, ikonkę na przykład, to wiesz gdzie wejść, naprawdę. Mamy tutaj internet, ale na przykład sobie weźmy aplikację. Mamy autostart, wchodzimy w autostart i możemy sobie włączać, wyłączać rzeczy, które nie potrzebujemy mieć na autostarcie. Piękna sprawa. Dobra, Valorant, pyk, po co mi to autostart w tym? I już gotowe. Nie ma z tym problemów. Tu możemy sobie wejść, sprawdzić aktualizację. Jest aktualizacja, którą oczywiście uruchomię ponownie po nagrywaniu komputer. Będzie wszystko gites. Dobrze, jak to mamy zrobione, to wypadałoby przejść teraz do rzeczy, które mi się podobają w eksploratorze, to tym Windows. Dużo osób narzeka na niego, ale zobaczcie, mamy te zakładki tu, tak jak w tym. Możemy sobie otworzyć jeden folder, plik, folder, drugi folder i przeskakiwać u góry. Nie musimy mieć tutaj otwartych kilkanaście okien i między nimi skakać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ten panel tutaj. Sortuj te opcje wszystkie. Biorę tutaj, klikam sobie taką ikonkę, zmieniam nazwę jak potrzebuję. Wszystko mam tutaj. Usuń, dodaj. Mogę jakiś na przykład plik wziąć, bo to już mi nie będzie potrzebne. Usuń. Do kosza wywaliło. Więc sortuj, mogę sobie sortuj, mogę tylko nowy wziąć, pyk, biorę tu plik, nie muszę prawym przyciskiem klikać. Więc w ten sposób bardzo fajnie zrobione, tylko trzeba się przyzwyczaić, te ikonki nowe są ładne, to inaczej zupełnie wygląda. Więc to jest to. A i jeszcze słynny, każdy mówi, że tu rozwiniemy, nie widzimy wszystkich opcji. Rozwiniemy, mamy dopiero pełny tutaj panel ten po staremu. Ale zobaczcie, mamy tak. Odśwież, cofnij, nowy, ustaw ekran. No, tych rzeczy, które się na co dzień korzysta. A jak klikniemy na plik, dany, jak klikniemy na dany folder, na cokolwiek, mamy tutaj ikonki wszystkie te. Ktoś powiedział mi, że pod TikTokiem, który nagrałem, że nie ma kopiuj, wklej i tych innych. Są tutaj, zobaczcie. Wytnij, kopiuj, zmień nazwę, Tylko udostępnij, ale jak tu mamy kopiuj, to nam też się pokaże wklej później. Też będzie ikonka wkleju, to będzie taki notatniczek. I tu mamy ikonkę usuń. I no właśnie, jak sobie wezmę na przykład teraz wezmę kopiuj, kliknę tutaj, mi się pokazuje ikonka kopiuj, wklej. Widzicie? Nie ma z tym problemu. Ja coś teraz biorę tutaj, chcę to wziąć, usuń. Czyli to jest wszystko pod ręką, w odpowiednich momentach się pokazuje to, więc ekran to wszystko, nawet jak tu klikniemy, zobaczmy, co tu mamy. Wszystkie potrzebne rzeczy tu mamy. A jak chcemy coś więcej nietypowego, klikamy tutaj, ale większość użytkowników tu, to co tutaj jest, wystarczy. Microsoft też to opracował na jakby badaniach nad tym, z czego ludzie najwięcej korzystają. Też chciał to ugodnić, zrobić to prosto, czytelnie, wygodnie, żebyśmy mieli zaraz całej listy tego. Ikonki naprawdę, tylko trzeba się przyzwyczaić do tego. Nie ma co biadolić. I coś jeszcze. I teraz tak. Parę słów o funkcjonowaniu. Ja ogólnie nie miałem problemów z Windowsem 11. Nie miałem, jak używam od początku, wszystkie tam aktualizacje robiłem na bieżąco, to jest podstawa. Jak był tam problem z AMD, to tam jak było trzeba zainstalować sterowniki, zainstalowało sterowniki od karty graficznej, aktualizuje na bieżąco, gdzie są usuwane błędy, bo nie zawsze jak jakiś błąd występuje, to jest wina Windowsa, tylko po prostu Windows ma swoje te aktualizacje i często po prostu producenci muszą innego oprogramowania dostosować swoje oprogramowanie, bo czasami mogą jakieś buki z funkcjonowaniem występować. Jak chodzi o gry, nie odczułem, ja mam 60, ja mam mocny komputer i na przykład jak miałeś na dziesiątce 200 FPS-ów i nagle masz 180 FPS-ów, naprawdę nie ma co się czepiać. Jak masz 144 Hz monitor, nawet jakby jak ktoś ma, też da radę. Jak póki masz tak, który ci do monitora wszystko starcza, dobrze ci się gra, to nie ma co się czepiać, nie ma co szukać tego dziury w całym. Druga sprawa. Jak są spadki jakichś FPS-ów w jakiejś grze, poczekaj z 2-3 tygodnie. Wyjdą aktualizacje, zoptymalizują pod nowe aktualizacje, a nie tego samego dnia aktualizacja, potem ktoś sprawdza od razu, bo jest ciekaw i ma 5 FPS-ów czy ileś tam. Często to na podstawie błędu pomiarowego czy coś. Sprawdź przy następnej aktualizacji, po następnej aktualizacji gry na przykład, jak to wygląda.
Jedna sprawa. Druga sprawa, jedyny co miałem problem z grą, ale to nie był problem jakby z grą, tylko Riot ma coś takiego wymagane jako wirtualizację, żeby założyć nie tylko TMP, jego anti-cheat, tylko jeszcze wirtualizację Shutternboot musi być załączony. I ja w ten sposób właśnie przez to, przez walkę z tym wymieniłem płytę główną. <laughs> Bo tam ta padło, znaczy tam wyszło DDR4 błąd i to jest też śmieszny błąd, bo on jest na tych pamięciach, co maści wystąpił, włożysz kości DDR4 innego producenta, jedną kość, zastartujesz, zrestartuje się BIOS, wszystko wystartuje, wsadzisz te swoje kości i dłuższy czas może być spokój. B450 od Gigabyte'a, ta Aorus Elite ma z tym problem, bo jak wpisałem to w internet, multum ludzi z tym ma problem. Tak ten typ ma po prostu. Cieszę się, bo teraz mam płytę, którą chciałem mieć. Dałem trochę parę groszy, ale jestem zadowolony, jak zobaczyłem temperatury procesora, innych podzespołów. Warto było. Nawet jak podkręcę, to jest nawet niecałe 50 stopni dochodzą temperatury na benchmarkach. Więc jest zacnie. Plus te chłodzenie też, ale to już są takie rzeczy, a tu zajmijmy się Windowsem. I naprawdę mam takie wrażenie, że dużo osób psioczy na Windowsa 11, zauważa jakieś mankamenty tylko dlatego, że się naczytało. Naczytało, nasłyszało o czymś i od razu ma niechęć. Zainstaluj, sprawdź, zobacz, a jak coś się dzieje, to sprawdź dlaczego. Bo może się okazać, że właśnie trzeba poczekać na aktualizację, bo jakiś jeden program ci słabo działa, bo coś tam się wykrzacza. Poczekaj, bo jak tobie się wykrzacza, to znaczy się też innym wykrzacza. I możliwe będzie aktualizacja wydana. Ja pamiętam sytuację, artykuł w gazecie, gdzie mówią, że Windows 11, nowa aktualizacja Windows 11 sprawia, że twój antywirus nie będzie skuteczny, coś takiego. Że problem z pobieraniem nowej bazy danych. Dobra, czytam artykuł. Okazuje się, że chodzi o jeden program jednego producenta, który to jest jakieś 5% chyba rynku światowego. 90% tego to jest korporacyjne firmy, które wiadomo, instalują na jednym komputerze Windowsa, przetestują wszystko i dopiero puszczają aktualizację na inne komputery, więc tu nie ma problemu. I na końcu czytamy, że firma wydała oświadczenie, że po prostu muszą zaktualizować swojego antywirusa po prostu, bo jakiś tam wystąpił błąd, nie to, że Windows jest w porządku, dzięki temu, że ta aktualizacja była, będzie jeszcze skuteczniejszy ten antywirus, tylko muszą poprawić w ciągu 72 godzin, wydadzą poprawkę, która wyeliminuje problem. A już jest kreowana sytuacja, że Windows 11 zły, Windows 11 psuje antywirusy. Każdy sobie pomyśli, bo nie każdy doczyta do końca artykuł. Każdy tylko już po nagłówku sobie wyrobi opinię. Więc... Ale sprawa taka, technologia, usterki, inne sprawy takie, a pisanie artykułów i to, takie sprawy, to wypowiem się w podcaście, który za jakiś czas się ukaże na tym kanale, taki technologiczny. Niedokładnie wyrażę swoje zdanie a propos informacji w internecie niektórych i w ogóle jakie mam na ten punkt widzenie, jak się do tego odnoszę i w ogóle. Na razie, cześć, pa, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Myślę, że nie znudziłem was, bo ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, chociaż tak jak patrzę po timeline, mniej więcej zdarzały się takie odcinki około 15 minut, więc narka, napisz komentarz. Koniecznie napisz o swoich odczuciach, jak chodzi o Windowsa 11. Nie pisz, że to jest ściek, a jak tak sądzisz, to napisz, dlaczego tak sądzisz. Dobra? Podyskutujmy trochę o tym. Na razie, cześć, pa.